Polityka, finanse, społeczeństwo, informacje. Radio Wolna Polska zaprasza na audycję. Niech głos Polski niesie się w świat.
Witajcie moi drodzy, a dzisiaj w Radio Wolna Polska ze mną prezes Fundacji Kisiela Robert Tamioła. Witam cię serdecznie, Robercie.
Uszanowanie, panie redaktorze, uszanowanie dla słuchaczy.
Robercie, dzieje się ostatnio bardzo dużo w Polsce. No, widzieliśmy takie trochę zatrzymanie w ramach działania Komisji Śledczej byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro, kłamstwa Donalda Tuska o tym, że jakoby Polska nie będzie przyjmować migrantów, a wręcz będzie beneficjentem całego tego paktu migracyjnego. I się okazuje, że jednak Polska będzie przyjmować tych migrantów i będzie to kwota stu tysięcy rocznie. No i przede wszystkim Unia Europejska zobowiązuje nas do utrzymania ich życia, tak, w naszym kraju na takim średnim europejskim standardzie. Proszę powiedz mi, jak ty to oceniasz i czy Polaków przede wszystkim na takie rozwiązanie w dzisiejszych czasach stać?
W skrócie trwa kampania wyborcza, więc politycy powiedzą absolutnie wszystko, żeby tylko zyskać parę punktów wyborczych. Więc absolutnie mnie to nie dziwi, że tęczowy pan Trzaskowski stara się wychodzić na konserwatystę, nieznany pan Nawrocki próbuje zawojować, ale nie zawojowuje. Nie, dzi- nie dziwi mnie, że mamy litanię kłamstw, przeinaczeń, a trzeba przypomnieć, że na tych imigrantów to się zgodził PiS, a później P O i przecież cały czas są budowane centra C I C, czyli centra integracji cudzoziemców. Właśnie moja mama z przerażeniem do mnie dzisiaj napisała, że w Nowym Sączu, moim rodzinnym mieście, będzie jedno takie centrum. I ewidentnie widać, że skoro wydają kupę pieniędzy, żeby takie centra przygotowywać, no to to oznacza, że będą brać tych imigrantów, bo jest plan bardzo jasny i wyraźny, o czym mówi aktywist Holland, podmianki narodu. Nasz kraj jeszcze nie jest zaawansowany w tym kierunku, ale jak widać mamy szybko nadrabiać za Europą. Czy nas stać? Przeciętny Polak żyje na poziomie sześćdziesięciu dwóch procent siły nabywczej swojej wypłaty w porównaniu do reszty Unii Europejskiej. Czy nas stać?
Drukarka wydrukuje dowolną ilość pieniędzy na inflację. Zawsze się znajdzie wytłumaczenie, jak nie putinflacja, to się coś innego znajdzie, więc będzie nas stać. A Habibi będą żyć w godnych warunkach, z jedzonkiem halal wysokiej klasy, jeszcze z kieszonkowym dwa tysiące, więc nowa kasta panów nadchodzi. Dlatego ważne jest, żeby w tych wyborach wygrał absolutnie nie kandydat z koalicji rządzącej, czego sobie Państwu życzę.
No więc to ciekawe, że pan prezes nawiązuje do, do kampanii wyborczej, bo nie tak dawno temu, mianowicie piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Polacy podejmowali decyzję, mianowicie chodzi właśnie o referendum. Chodziło o zatrzymanie tego napływu nielegalnej migracji. I wobec tego, dlaczego Donald Tusk i jego ugrupowanie bojkotowało właśnie referendum? Czy właśnie było to uciekanie już, tak? Gdyby się jednak to referendum udało, to rząd miałby związane wtedy ręce?
No, referenda nie są wiążące, opinią publiczną da się sterować, więc raczej myślę, że to była zagrywka wyborcza, żeby przypomnieć zasługi PiSu i przykryć straszliwe rzeczy, które robili w pandemii oraz totalne poddaństwo wobec Ukrainy, podobnie jak teraz rząd Tuska robi. Raczej to był wybieg wyborczy. Ja upatruję nadziei dla nas z innej strony. Wieje wiatr pozytywnych zmian z U S A. Tam o dziewięćdziesiąt pięć procent ograniczyli, nie ograniczył Donald Trump nielegalną imigrację. To jest coś wielkiego. Tam pokazują, że można tych imigrantów, przestępców wziąć za twarz i zacząć wyrzucać z powrotem do kraju swojego oryginalnego pochodzenia, że to się da zrobić. A przecież widzimy, jak się dzieje w Anglii. Katastrofalny przestępca nie jest wydalany, bo za swoje przestępstwa w rodzimym kraju głowa by mu spadła, więc, bez, więc popełniają dowolną ilość przestępstw, straszliwych przestępstw. Nie będę mówił jak straszliwych, ale chyba się Państwo domyślacie, co się teraz w Anglii straszliwie dzieje. <clears throat> I za takie straszliwe przestępstwa nie są karani. Ja przypomnę, to jest teraz mój ulubiony, ulubione porównanie. Pewien Brytyjczyk za napisanie na Twitterze, że nie chce, żeby jego podatki szły na imigrantów, którzy gwałcą i y, zabijają, to dostał dwadzieścia miesięcy więzienia, a Habibi, który zamaczetował młodą dziewczynkę na tamten świat, dostał tylko sześć miesięcy więzienia i już wyszedł. To jest katastrofa, co się dzieje. Oszalały lewicowe elity, bo widzą, że trzęsie się cała struktura Unii Europejskiej. No jak ma być inaczej, jak mamy najdroższy prąd na świecie i nasza gospodarka jest katastrofalnie niekonkurencyjna. Nadchodzi wiatr zmian, bo nie ma wreszcie innego wyboru i to jest dobra wiadomość.
Wspominaliśmy wcześniej o tych właśnie centrach integracji cudzoziemców i czytując nie, niektóre niemieckie nagłówki właśnie artykułów, a potem wczytując się w, w, art- w same artykuły, można wyczytać wiele takich dość ciekawych informacji. Mianowicie to, że urzędnicy potrafią pisać do przedstawicieli swoich lokalnych władz o, o tym, że dochodzi niemal codziennie do agresji w tych ośrodkach. Są ci urzędnicy zaczepiani. Ponadto dochodzi właśnie do nie tylko agresji, ale i takiej przemocy fizycznej. Dla tych urzędników trzeba opłacać ochronę. Z roku na rok wydatki na te centra w Niemczech są coraz większe. Wobec tego, z czym my możemy się tutaj spotkać w Polsce, zwłaszcza że Niemcy już zapowiedziały, że około czterdziestu tysięcy migrantów, tak, tutaj chcą przesłać już do nas.
My jesteśmy jeszcze w tej korzystnej sytuacji, że tych imigrantów jest niewiele. I kiedy ten katastrofalny rząd, który aktualnie mamy, kiedy wreszcie upadnie w ten czy w inny sposób, nie będzie trudno tych ludzi wyrzucić z powrotem do swojego kraju pochodzenia. Tu bym się nie martwił. Jest nam bardzo daleko i do Niemców, czy do Szwedów. Nie wiem, czy Państwo sobie zdajecie sprawę, w tej chwili jest tak katastrofalny wysyp przestępczości w Szwecji, że rząd Szwecji oświadczył, że nie kontroluje tego, co się dzieje. Dziesiątki zamachów bombowych dziennie przez cały styczeń. To jest katastrofa, co tam się dzieje. My jesteśmy bardzo daleko od tego, ale oczywiście nie możemy sobie pozwolić na bezczynność. Ja mam bardzo wielką nadzieję, że wygra sensowny prezydent, który powie aktualnemu rządowi nie. Kolejny rząd wypowie te pakty migracyjne, solidarnościowe kwoty imigrantów, wypowie to szaleństwo A wszystkich, których już wzięliśmy, albo odeślą skąd przyszli, czyli na, z powrotem do Niemców, albo wyrzucą poza granice Unii Europejskiej. Myślę, że to jest ten scenariusz, bo my jako Polacy, widząc jaka katastrofa dzieje się w innych krajach Europy Zachodniej, chyba się wreszcie nauczymy na cudzych błędach. I to byłby nasz wielki sukces i jest na to duża szansa.
No, panie, panie prezesie, no tutaj wyraża pan prezes spore nadzieje, natomiast y, przyszłość wygląda no nie, niezbyt kolorowo dla Polski. Wszelkie zmiany, które płyną z Unii Europejskiej, stawiają Polskę w bardzo trudnej sytuacji, mianowicie no niejako obowiązku, to, to trzeba podkreślić. To właśnie Niemcy stawiły sobie prawo stanowione w, w, w kraju wyżej niż sta- prawo Unii Europejskiej. To, a my w Polsce z kolei mamy na odwrót. My musimy się dostosować i w jakiś stopniu te wszystkie przepisy, które płyną z Brukseli, musimy wdrażać. Widzieliśmy to na przykładzie obostrzeń covidowych, widzieliśmy to na przykładzie zakupu preparatów, tak, tutaj ochronnych. Widzieliśmy to na przykładzie walki z mową nienawiści i czy dezinformacją. I widzimy to na przykładzie polityki migracyjnej. W jakiś sposób ten poprzedni rząd próbował stawiać się tutaj tej polityce, chociażby stawiając mur na granicy. Czy jest szansa, tak teraz może trochę takie science fiction polityczne byśmy pouprawiali, natomiast czy jest szansa, że gdyby się udało prezydenta wybrać, no nie z e, ekipy rządzącej, czy w pańskiej ocenie, panie prezesie, udałoby się tutaj odwrócić te losy?
Myślę, że tak. Aktualna ekipa rządząca składa się bodajże z, z dziesięciu partii, jak nie więcej. Są bardzo podzieleni, bardzo im przeszkadza prezydent, więc jeżeli będziemy mieć prezydenta, który będzie wetował te szaleństwa, ten rząd albo rozpadnie się w rozsądnym czasie i będzie lepszy rząd, albo będzie całkowicie sparaliżowany, co też da nam pewną stabilność, bo stabilność prawa przez trzy lata to też nie jest mała rzecz. A przez te trzy lata nie zdążą napsuć aż tak dużo, żeby się tego nie dało odwrócić, więc to jest ta dobra informacja, że naprawdę jest spora nadzieja, że jeszcze w tym roku zobaczymy, że i u nas wiatr dobrych zmian wreszcie zawieje. Tym bardziej, że U S A walczy o wolność słowa w Europie. Dzisiaj słyszałem, jak prezydent Trump mówi, że już rozmawia z Rosjanami na temat zakończenia wojny na Ukrainie.
Więc bardzo pozytywne sygnały płyną, a okno Overtona przesuwa się w prawą stronę, dlatego że Unia zawsze nas kusiła pieniędzmi, rozwojem gospodarczym, że wszyscy będziemy mieli pracę, dobrą pracę i dobre zarobki. A w tej chwili Unia to jest nadregulacja, katastrofalna drożyzna, najdroższy prąd na świecie, E T S jeden, za chwilę będzie E T S dwa, najdroższy węgiel, najdroższa ropa i najdroższy gaz na świecie. Unia Europejska dąży do samobójstwa ekonomicznego i ludzie to widzą coraz bardziej. Będą wybierać coraz bardziej prawicowe rządy i normalność zacznie wracać. Więc naprawdę w pozytywnych barwach najbliższych kilka lat się maluje.
Jeszcze jakby pan prezes mógł doprecyzować, co to znaczy normalność, bo być może część słuchaczy nie wie, co to znaczy normalność, bądź ma inne pojęcie lub definicję normalności.
No na przykład y, normalnością są podstawowe zasady prawa rzymskiego. Na przykład prawo nie działa wstecz. W tej chwili mamy totalny klincz prawny, gdzie są neosędziowie, neoprokuratorzy, neo to, neo tamto. Mamy paraliż prawny, łamanie konstytucji na porządku dziennym. Osobiście sam narzekałem na, na ośmioletnie rządy PiSu, ale to, co nam pokazał kanclerz Tusk, to jest po prostu katastrofa. Więc jaka byłaby ta normalność? Że nie będziemy mieć najdroższego prądu na świecie, tylko na poziomie U S A. Tak samo pozostałe nośniki energetyczne. Że nie będzie się nas przymuszało do samochodów elektrycznych, które są katastrofalnie drogie. Właśnie prezydent Trump zniósł to u siebie, co może być zaczątkiem zniesienia tego szaleństwa i u nas. I y, jaka jest jeszcze normalność? No, wystarczy popatrzeć to, do czego dąży tęczowy pan Trzaskowski, czyli C czterdzieści, żeby nie było samochodów, ludzie żeby nie jedli mięsa, żeby nie jedli nabiału, żeby nie mieli ubrań i żeby nie latali na wakacje. A ludzie powinni żyć tak, żeby mężczyzna był w stanie utrzymać rodzinę z trójką dzieci. To jest normalność, że mężczyzna pracuje, a kobieta może, jeżeli chce, zostać w domu i mieć dzieci i mają dom i dwa samochody i jeżdżą na wakacje i żyją na sensownym poziomie, bez luksusów, ale na tyle, żeby się nie martwić o rachunki co miesiąc. To jest normalność, której nas pozbawiono, bo kiedyś tak było. Ja wiem, że to nasza historia jest bardzo przeinaczona przez to, jak mm, P R L na nas wpłynął, ale to jest normalność na świecie, że z jednej wypłaty utrzymuje się rodzina i żyją przyzwoicie, a nie tak jak teraz, gdzie mamy sześćdziesięciodwuprocentowe opodatkowanie średniej wypłaty, co zmusza kobiety do pracy. Demografia, demografia leci na łeb na szyję. Mamy dzieci coraz mniej, każde pokolenie jest o pięćdziesiąt procent mniej liczne. Polska wymiera przez to szaleństwo Unii Europejskiej. Najwyższy czas temu powiedzieć dość.
No, panie prezesie, pytanie, czy jest taka możliwość, gdyż patrząc na budżet zaplanowany na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i ponad bilion czterysta milionów przeznaczone na różnego rodzaju fundusze, czy to wsparcia Ukrainy, czy walki, czy przeciwdziałania COVID dziewiętnaście, to ten, ta wizja Polaków posiadających no, w rodzinach, tak, dwa samochody, psa, telewizor i tak dalej, i grilla, jak to mówił jeden z, kandyd- z dzisiejszych kandydatów na prezydenta, jest wizją taką, wydaje się, nieprawdopodobną. W jaki sposób tutaj, w jaki, w jaki sposób, panie prezesie, tylko dokończę pytanie, przywrócić tutaj, bądź w jakiś sposób naprawić tą sytuację, bo w jednym z wywiadów nawet Konrad Berkowicz mówił ciekawą rzecz, że na, na tych spotkaniach wyborczych ludziom mówi się dużo ogólników i tak dalej.
Powiem tak.
Natomiast jeśli przychodzi o prace programowe i rozwiązania, to w takiej sytuacji trzeba ciąć koszty, i, czyli ograniczać wydatki i przy tym redukować etaty, chociażby w urzędach państwowych.
No, sam pan redaktor podał recepturę. Jest tylko jedna receptura, która działa. I tę recepturę nawet komuniści zastosowali w postawie ustawy Wilczka i dokładnie ta sama receptura jest nam potrzebna teraz. Deregulacja, zaprzestanie biegunki legislacyjnej, odrzucenie prawa z Unii Europejskiej, zwalnianie urzędników, cięcie kosztów, obniżanie wydatków, obniżanie podatków. A jak obniżymy podatki, to ludzie, będąc bardziej majętni, będą lepiej żyć i wszystko się dobrze wyrówna i dojdziemy do tego momentu, gdzie znowu z jednej wypłaty jest dom, dwa samochody, wakacje, pies i grill. Więc jak najbardziej to jest do zrobienia. Tylko trzeba wreszcie ten mit, że nie można podatków obniżać, trzeba wreszcie go przełamać. W końcu dojdziemy do takiego momentu i takiej biedy, że nie będzie innego wyboru, tylko ostatni zdroworozsądkowy wybór: obniżyć podatki, obniżyć wydatki, uprościć prawo i to wszystko ruszy z kopyta, tak jak w osiemdziesiątym dziewiątym.
Pytanie, panie prezesie, znowuż, czy jest to tak łatwe do zrobienia? Pytam o to, ponieważ Unia Europejska to nie tylko podatki i przepisy i tak dalej, natomiast pewnego rodzaju umowy, czy to na przykład z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym, przepraszam, Europejskim Bankiem Centralnym, który no przecież wiele rzeczy finansował w Polsce, to też trzeba zdać sobie sprawę. Właśnie Europejski Bank Inwestycyjny wykupywał chociażby obligacje, które państwo polskie wyprzedawało, tak? I po niezłym oprocentowaniu skupował te obligacje. Pytanie, czy w sytuacji, kiedy byśmy chcieli, na, w, w ogóle podnosili temat, bo tak rozumiem, panie prezesie, polexitu, w tym, tak rozumiem przez to, co pan powiedział, czy nie, nie skazalibyśmy się na jeszcze większą biedę i w jakiś sposób, nie wiem, natychmiastowe spłacanie zadłużenia wobec Unii Europejskiej?
Dodrukować pieniądze zawsze można. Można jednocześnie i obniżyć podatki, i dodrukować na tyle, żeby zwracać swoje długi. Albo na tyle obciąć koszty. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ponad dwadzieścia procent wszystkich pracujących osób w Polsce to są ludzie budżetówki. Oni nic nie wytwarzają, tylko przejadają nasze pieniądze. Jest gigantyczny potencjał do odblokowania w Polakach, który czeka tylko na to, aż pozwolimy mu rozwinąć skrzydła. Więc tak, będą problemy. Czy obniżyć, czy wychodzić natychmiast z Unii, to trzeba wyjść w grupie państw, która stworzy własną kolejną małą Unię handlową, taką jaką kiedyś była Unia Europejska i to był dobry pomysł. Ale do tego czasu przecież można obniżać podatki w ramach Unii Europejskiej. V A T Unia wymusza minimalnie bodajże dwanaście albo czternaście procent, a my mamy dwadzieścia trzy procent. Jest sporo do obniżenia. Różne podatki można, jeżeli nie zlikwidować, to przynajmniej znacząco obniżyć. To jest do zrobienia w dzisiejszym systemie, tylko trzeba mieć wolę polityczną, czyli trzeba rządu, który będzie propolski, a my do tej pory od osiemdziesiątego dziewiątego roku to mieliśmy rządy proniemieckie, proamerykańskie, prorosyjskie, prożydowskie, ale nie mieliśmy rządów propolskich. I to jest nasz problem, bo zawsze czyjś inny interes był na pierwszym planie.
Da się to zrobić, tylko trzeba, żeby ludzie, żeby było tak źle, że już nie będzie innego wyboru, jak zrobić to, co jest rozsądne.
Bardzo dziękuję, panie prezesie, za tą jakże ciekawą rozmowę. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze mieli okazję w niedalekiej przyszłości porozmawiać nie tylko na tematy imigracji czy Unii Europejskiej, ale i chociażby kampanii wyborczej, która trwa. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był prezes Fundacji Kisiela Robert Tamioła.
Uszanowanie państwu, uszanowanie panu redaktorowi i polecam się na przyszłość.
Do usłyszenia.
Drogi słuchaczu, dziękujemy, że zostałeś z nami do końca. Zapraszamy na kolejną audycję.